Przed obejrzeniem tego filmiku skonsultuj się z lekarzem lub fanisem, gdyż każda dawka takiego śmiechu niewłaściwie obejrzana może zagrażać twojemu życiu lub zdrowiu. Wpierdol by dress. Wszystkie pieniądze, które zebraliśmy na te wszystkie numery kaskaderskie, są przeznaczone na leczenie downów pana Wogi. Dziękujemy. Akcja. Uwaga! Wszystkie... A, jeszcze powtórka, klaps!
Dobra.
Start. Uwaga! Wszystkie akcje kaskaderskie wykonane w tym filmiku zostały skontrolowane przez magistra Karola Woga. Nie należy powtarzać ich w domu, a na podwórku. Dziękuję. Ej, nagramy z muzyką.
Czego?
Come and let me fly so high.
A jak ją zhejtowali!
Nie, bo będę miał prawo autorskie.
Jak tą laskę zhejtowali, to powiesz to ona zaczęła śpiewać, nie? I nagle takie komentarze, proszę cię nie śpiewaj, moje uszy i tak dalej.
No.
Jedziesz czy nie?
Jadę.
Ej, dupę ci ucięło.
Tak. Jo, patrz, patrz, patrz na to, patrz na to, patrz.
What the fuck?
O, patrz na to, patrz co zrobię, ej. Jestem Maćkiem. Ej, no nie trafiłem. Ej, ty cały wjechałem.
<laughs>
Cio, pa. No. Jak ja to wcześniej trafiłem?
Ty patrz! <laughs> Ten wyszedł. Ej, boom! <laughs>
Otwórz tą bramę, pobawię się na zewnątrz.
Ej, słuchaj, patrz co wyszło z tych kanałów.
No. <laughs> To jest ten, no Predator.
Predator wyszedł.
Nie, nie.
Ej, uważaj, bo ci samochód wyrzuci w powietrze.
O to chodzi, o to chodzi!
<laughs>
Patrz, patrz na to, patrz na to. Ja niczego się nie boję. Mam BM, to przestoję. Jestem Maćkiem!
O Boże.
<laughs> O ja pierdolę, jakie loty Adasia!
Jakie loty, Adaś.
Adam! <laughs> Lecę! U nas kolega w szkole ma imię Adam. Dlaczego nazywasz się Adam? Nie wiem. Nazywam się Adam, bo dobrze wkładam.
Boże.
Eee!
Ale...
Cześć, jestem Aga. Chwilę i jestem naga.
Jestem hardcorem!
Fonix, powiedz, pokaż jak Maciek lata.
Chcesz zobaczyć? Jak profesjonalista wyskoczę w locie.
Jestem Maćkiem.
<laughs>
<laughs> Boże. Teraz szukaj.
Gdzie jest Maciek?
Gdzie jest?
Maciek! O jest!
Masz Maćka.
Jo, <laughs> nie potukło się.
Nie potłukł. Jezu.
Ty Maciek, ja mam pomysł. Taki ciekawy.
No.
Zaczekaj sekundę, zaczekaj sekundę, ja się rozpędzę dobrze.
Czekaj, jadę do ciebie.
Ej, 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 dobra, drift, schowam się między drzewami. O, ty! Pff, ale jebnie.
Podjedź tu do mnie. Stoję koło stacji benzynowej.
Gdzie?
Koło stacji benzynowej. Koło krzyża. Gdzie jest krzyż?
<laughs> Gdzie jest?
Tutaj, kurwa.
Spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Andrzeju, nie denerwuj się.
Czekaj, bo w bramę nie mogę trafić. Gdzie koło stacji benzynowej?
Ja.
<laughs>
Cofam na farmę. Od frontu wjeżdżam. Ej, ty! Maciek! Masz, widzisz mnie? Pakie kółka kręcę. What the fuck?
Gdzie jesteś?
No polu nie widzisz mnie w polu. Cofnij się wsteczny.
Ty, gdzie on jest?
Gdzieś ty polas. Jest, jest! O, jedziesz do mnie! Za mną jesteś! O, Piotrek, stój! Patrz, pokażę ci coś z tą BM-ką ciekawego.
Gdzie jest krzyż?
Patrz, co zrobię, ej!
A? <laughs>
Chodź, jedź za mną, coś ci pokażę.
Hops.
Nie wiem. Cycki! Nie wiem, czy jeszcze do końca pamiętam, gdzie to było, ale jak się bawiłem, jak mama mi nie pozwoliła na neta wchodzić, to gdzieś tak tu się jechał.
Mamy nie było. <laughs>
Ej, nie! <laughs> Żydzie jeden, ty. Gdzie to było? Takie fajne. Ej, nie, Żydzie!
2-0 jest.
Żydzie ruski.
Woda, ty, woda!
Chyba Boga.
<laughs>
Ty, a to nie tu było? O tu! Patrz! Tam jest chyba dziura, tam można przeskakiwać nad wodą.
Gdzie?
Za mną! Tylko czekaj, co? Na wstecznym? Tam chyba. No dajesz, wio za mną. No Jezu! Maciek, woda!
<laughs> Macie!
Ej, te! Czego te samochody nie umieją latać? Ej, <laughs> Topiły się. Tonę, Maciek! Kup mi BMW nowe, tato.
No i chodź.
Mam Cinquecento!
Cholera. Kingazie. Jedziesz.
Nie, ej, nie da się przeskoczyć nad tą wodą, czy próbujemy jeszcze raz?
Jedziem.
Ty, to ja stąd wyskoczę.
Ej, bo bramę trafi. Stój! Maciek. Gdzie jesteś?
Ty, hamulec! Żyka.
Żyka.
Żyka, szczyka. O nie!
Gdzie jesteś?
Nie, jeszcze nie wpadłem. Ty! Morze Bałtyckie! Jopie.
Gdzie jesteś?
Nie wiem, zgubiłem się.
<laughs> Widzę cię.
Mama mnie nie kocha. Mama mnie nie kocha.
Stój, Maciek, stój, Maciek.
O, stoję. Maciek, widzę cię. Maciek, nie bój się.
<laughs> Maciek.
O, widzę cię. Maciek, skaczę. Uwaga, patrz, Maciek, Maciek.
Przez wszystko przenika.
Patrz! <laughs>
Ty, patrz. Jezu, rzuca mnie, rzuc!
Patrz, gdzie wjechałem, ej! <laughs> Maskowanie aktywne.
Gdzie jesteś?
Czekaj. Patrz, schowam BMW.
Ale... <laughs> Czekaj, bo ja wpadłem do wody.
Tak, to wyjdź, wyjdź, wyjdź. Ale wodą. Widzisz mnie? O, chodź, patrz. Gdzie jest BMW?
W gównie.
Czekaj. <laughs> Jest!
<laughs> Maskowanie aktywne. Jeszcze jedno BMW trzeba kupić.
O, ziemniaczki!
<laughs>
Wjechałem w kartofle. Ty, to ja mam pomysł. Ej.
Ja sobie otworzę szybkę.
O, ja mam otwartą, żeby nie śmierdziała, jak puszczę bąka.
<laughs>
Cicho. Ty, to teraz w drugą stronę jedziemy.
Czekaj, gdzie jesteś? Maciek?
Mówię! Ściągnij Murcielago!
Maciek, czekaj. Maciek, bo cię walnę.
Pff, brawo! Coś, ej, coś mało skrętne. Ja mam na tablecie LS-a, to kurwa się grać nie da.
Co?
No wyobraź sobie, żebyś jechał traktorem i kombajnem na tablecie.
Kurde, żeby dupę zarzuciło, no.
Uuu, <laughs> fruwam!
<laughs>
Maciek!
Ole, 1-0.
Ej, nie, Maciek, spokojnie, Maciek, Maciek, ej, Maciek, uspokój się. Patrz, ja sam się zarzucę. <laughs> O jakie loty, Adasia!
Ty czekaj, bo nie wiem, gdzie jestem.
Ej, podrzuciłem muzykę, będą czyczki, będzie pompa.
2-1 jest.
Czekaj, czekaj, bo na dachu leżę. Jest.
Ty, a ja skaczę przez tekstury, ty, przeskoczyłem przez coś, co to było? A, drzewo.
What?
Pietryk na huzaja. Ty, patrz, jaki tu jest do dragów! Możemy się ścigać przez kukurydzę.
<laughs>
A no ty! Czekaj.
Ring, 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 ring.
<laughs>
I... No dajesz, wiał! Ziemniaczki!
Także w pyry.
Ja będę pierwszy!
Także w pyry.
User joined your channel.
Zawracamy.
Ej, ale nie fruwaj mi tu. Ty, skaczemy teraz! Maciek jest tylko jeden. Ty, tu się nie da wylecieć, o lol. A, przejechałem przez tekstury. O! Maciek! Ale loty!
Gdzie jesteś?
Maciek, ej, ale znalazłem skocznie.
<laughs> Gdzie?
Zaraz ci pokażę, gdybym ją znalazł znowu.
Ja, dobra, ja jestem Maćkiem. Tam gdzie ty na początku. What the fuck?
Tam gdzie na początku?
Jest. <gasps> Jak leci!
Ze mnie skacze Adaś.
No, Adaś bez ciebie skacze.
A to BMW potrafi robić kickflipy.
Wszystko otwieram.
Ej, a jak sobie wjadę do jeziora, to się coś stanie? A jak wejdę?
Jak wejdziesz, to...
Umoczę sobie buty.
<laughs> Moczę sobie.
Umyłem kalesony. <laughs> Tak, dzisiaj na angielskim pani tak, no można je kupić w sklepie w różnych kolorach, a kolega kalesony!
<laughs> Kalesony.
A kolega, chyba kurwa rajtuzy.
Patrz jak jedzę. Patrz, ej.
User was moved out of your channel.
Patrz, patrz jaka aerodynamika.
Ty kurwa Maciek, bo zaczniesz latać. Patrz, a ja po wodzie.
Patrz.
Aj, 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 woga bez jaj.
Chodź. <laughs>
Ty! Maciek, <laughs> patrz jakie kickflipy.
Kickflip.
Chuj. Latam do góry nogami. Czasami tylko. Chodź pojedziemy do kościoła.
A po co?
A wskakuj mi na maskę, będziesz gorącą laską na masce gorącego BMW.
Dawaj, goń.
<laughs>
<laughs>
Ja pierdolę.
User joined your channel.
Dobra, jedziemy, chodź, chodź, bo będę latał. Skrzydła rozłożyłem.
A gdzie ty chcesz latać?
Skrzydła nadziei.
Ja spróbuję przeskoczyć nad rzeką. A, mur mnie nie powstrzyma! Ty nie powstrzymał mnie.
<laughs> What the...
O ten! Uspokój się, Maciek! Easy.
Wsteczny!
Man! You fucking... Rage, man. Ej, nie no, odpierdol się od mojej bęby. Dobra. Jeśli będzie przeskok przez rzekę, trzeba przejechać na tamtą stronę. Maciek, wątpię, że my to przeskoczymy. Ale od tej strony będzie łatwiej chyba.
Gdzie, której?
O, od co ja... O!
<laughs>
Adaś.
Co ty robisz?
Chodź tu, jedź. Jedź tam, gdzie ja. Ty, to jest...
Czekaj, zamykam wszystko.
Nie, bo otwórz se.
Wow, wow, what the...
Jak go wyrzuci? Dobra, nawrót. Patrz, sam ci nawrócę. Jedziemy teraz prosto. Kto hamuje, ten dupa. <laughs> Co to kurwa jest? <laughs>
<laughs> Na dachu jestem, pomóż.
O kurwa, wpadnę! <laughs> Nie!
Pomóż.
Pierdolę. Jak ja ci mam pomóc, co? Wysiądź z samochodu, to ci pomogę.
No to weź BMW. Nowe.
Mam nowe, no pomóc ci?
A już odwrócony jestem.
A ile ty masz jeszcze pieniędzy?
Chopie, mam jeszcze 9 9 9 4 8 2 2 9 0.
Kurwa, dobra, nie pytam dalej.
<laughs> Nie pytam dalej. Chodź, skaczemy tam gdzie ja.
Maciek, Maciek.
Ej, ale tu nad rzeką nie ma jak przelecieć.
Maciek, nie skacz. Maciek, nie skacz, proszę. I znów to.
Co ty odpierdalasz, kurwa? Co?
Maciek, nie skacz. <laughs> Buzi!
Nie mam zamiaru.
Buzi! Ty, buzi robi?
<laughs> Pamiętasz? Witam was w 14. Jebnie!
What the fuck? Buzi!
Dobra, to ja skaczę.
Czekaj, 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 czekaj. Czekaj, nawraca.
I Maciek mnie nie powstrzyma, bo polecę jak pokrzywa do wody.
Do wody poszłeś?
<laughs> Ej! No, tylko trzeba wymyślić taktykę, jak to przelecieć.
No patrz.
Ej, no kurwa. Przecież tak nie może być.
<laughs>
Ty, a daj mi jakiś traktor. Nawet ten podstawowy. Traktorem się przelecę.
Traktorem się przelecę. <laughs> What the fuck?
Ja, za mną, kurwa. Ten najmocniejszy, bo rozwija prędkość jak moja babcia pod kiblem.
<laughs> What the...
Kurwa jeszcze. Chuj.
Tobie traktor dawać, kombajn może.
<laughs> O, dobra!
<laughs>
Skaczę kombajnem nad rzeką.
Dzik. Ale buja.
Rozwija zawrotne 50 km na godzinę.
Jep.
A, to przeskoczę tym traktorem. <laughs> A jak nie, to wyskoczę w locie.
<laughs> Wyskocz.
Dobra, to znaczy, kto hamuje ten pedał? Ty. <laughs> A ty się kurwa rozpędzi, no.
No nie, jedzie. <laughs>
Przelecę, przelecę! O kurwa!
Jaki fake.
<laughs> Przelecę, przelecę.
<laughs>
O, daj kombajn z headerem!
Wiesz co? <laughs> Masz ten.
O, co to kurwa jest? Daj kombajn z tym, z łyżką z przodu, znaczy z headerem, no.
Z łyżką przodu, dobra.
Ale nie znaczy daj kombajn po prostu. Stawiaj ten kurwa. A, holuję cię. Nie to. Ciemna masa palestyńska. O, widzisz? Ty, hamuj, bo się z niego zboże sypie.
<laughs> Jak zboże.
No nie widzisz, patrz, jak się kurzy.
<laughs> Nie kurzy się nic.
Dzięki!
O nie, ja...
Uwaga! Nie ponoszę żadnej odpowiedzialności za straty wyrządzone w tych miejscach publicznych.
<laughs> Tobie kombajn dać. Ja W3 tylko nauczony. O, dobra. No patrz, chciałem ukraść ci kombajn.
O nie.
Ja tu się przelecę.
O nie.
Nie zmieszczę się w drzwiach, znając życie.
<laughs> Jak?
Ja pierdolę.
<laughs>
Buongiorno. Za to potrafię zrobić tarana. Odpierdol się. Patrz, Pietryk, ale ja jestem magikiem. David Copperfield mnie uczył.
A tu header się zatrzymał.
<laughs> Ty patrz, słup.
<laughs>
Ciekawe, czy przyjezdny.
Przyniósł dawaj. <laughs>
David Copperfield mnie uczył. Ej, spierdalaj! Właśnie, ej, ja to przeskoczę, to sobie zobaczysz, kurwa, wszystko. Ty, co to za wieś? Daj mi szpreja, ej, daj mi szpreja, ja zaraz tu narysuję kutasa na tym górale.
Czekaj, ukradnę kombajn.
Nie! Spierdalaj! Wysiadka! Ej, panie, co pan tu robisz? Ja tu biję rekord Guinnessa!
<laughs> Queenness.
Taki pierwszy skok dla tego, dla próbę. Na próbę, no.
To jest, ten skok jest sponsorowany przeze mnie i wszystkie pieniądze, które będą z tego skoku, będą przeznaczone na rehabilitację umysłową Karola Wogi.
Kacze! Czy? Kurwa!
Nie tu!
Już po skoku.
<laughs>
Ja się zawieszę tym headerem nad rzeką i przelecę. Czy rynnę co rozłożę?
Rynny sercłasz.
Którym się rozkładał to gówno?
B.
Tak? O, piepaka, aerodynamika!
Aerodynamik. Wiesz co, ja będę lepiej stał za górą, bo ja się boję, co ty zrobisz.
Przelecę to.
<laughs> Przelecę to.
Oto wielkopomocna chwila. Fonix 30 na godzinę! Kombajn! Rzeka! Dajesz, Andrzej!
<laughs>
O kurwa, <laughs> ale jebnie! Nie, nie chcę.
Co ty robisz? Masz opryskiwacz.
Nie ma... <laughs>
<laughs> Rozłóż sobie opryskiwacz. Krową może będziesz miał.
O! O! Kromyczka!
<laughs> Mućka.
Ale będzie... Ale dynamikę. Ty, ile ono wyciąga? Ile wyciąga?
Chyba 40?
Szybszy niż kombajn. Znaczy, że jest prawdopodobniejszy skok.
Jezu!
Cześć! W którym się to rozkłada?
<laughs>
Rozłóż X. Patrz kurwa, polecę zaraz!
Polecę.
Przelecę tą rzeczkę normalnie jak... Przelecę tą rzeczkę jak woga po rzeczkę.
Czekaj, czekaj, ja se stanę tutaj.
Maciek, nie ma czasu!
Maciek, nie skacz, proszę cię. Czekaj, nie, czekaj, czekaj, podjadę bardziej, podjadę bardziej. Podjadę.
Ale naprawdę najbrzydszy opryskiwacz, jaki widziałem.
W 13 jest lepszy. No, leć.
Kamera ze środka, relacja na żywo od FNX-a. Proszę Państwa, Fonix, przyspieszenie.
Nie, nie, bo zaczepisz o mnie.
Ile osiągnie kilometrów na godzinę? Jest, 40 km na godzinę. Proszę Państwa, czy zrobi to? Czy przeleci rzekę? Czy przeleci ją? Tak, tak, o kurwa.
<laughs>
Ej, daj drugi.
Jak to wyglądało?
Daj drugi, od tej strony będę skakał.
Może prasę chcesz?
Nie, pojebało.
<laughs>
Nie, jak to zwykłe. A jak nie... Kup jedną BMK.
Masz kombajn? <laughs>
Ja go w dupę wsadź.
Ty czekaj, masz luflę, masz szuflę.
Cicho.
Albo mućkę ci kupię. <laughs>
Mam jedną bućkę, cicho się.
Ja pierdził jak to...
Idę się rozpędzić.
Idę się rozpędzić. Czym?
I nie możemy ściągnąć czegoś super szybkiego.
Lamborghini?
No, ściąg z neta, daj link, ja też ściągnę.
Maksymalnie stówę <laughs> ciśnie.
No to ściągnę mod jakiś.
<coughs> Jedzie.
A jak nie, to ściąg mod na jetpacka, kurwa. O kurwa, haczę! Zahaczyłem o skrzydło.
Fonix, nie przyjedziesz, mówię ci, nie przyjedziesz.
Patrz, patrz, <laughs> jak to wygląda, patrz.
<laughs>
Dam, daram, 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 dam.
Zniknął mi z pola widzenia.
To podejdź bliżej, to zobaczysz, wyłonię się z dziczy.
<laughs> Ja widzę cię.
Ty, tu jest górka! Mogę się rozpędzić.
Nie wierzaj tam, bo tam jest Maciek.
I ona wstecznym jadę. Kurwa Maciek! Aaaa! Ring, ding, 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 ring, ding,
Słup!
ding. Onyx, drugie podejście, drugi opryskiwacz, skrzydła rozłożone, zapładniarzone.
<laughs> No i przeleci.
I fly! O kurwa.
Boże.
Daj BMW, tylko takie BMW porządne. Nie takie zryj.
No to masz to moje. Albo tamto weź. Nie, mojego nie. Wypad. Wypad.
I jadę się kurwa rozpędzić.
<laughs> Jadę się rozpędzić.
Trzecia próba niemieckim traktorem.
Niemieckie.
Niemieckie zgód! Na straju dróg stoi dobry kup. O kurwa, ale lag. Kurwa, lagi mam, ej, ty kurwa, przestań ściągać pornole w HD. I zabierz się za granie. Ej, rzeka! Chodź tu.
Kurwa mamy. Winston, mamy problem. Mówiłem Jankowi, że mi nie przysyłał LS-a. Ej, ej, uratuj mnie, bo wpadnę do rzeki, a w stawie zimna woda.
Sami zimna woda.
No jej, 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 nie, tylko sam się nie utop, człowieku. Nie, nie, nie bij we mnie, cicho, cicho, zostaw to. Co to jest? Patrz.
Co to kurczę jest?
Nie! Ej, ty! Ła, mam cinkucie. Cicho, pojadę gdzieś, pojadę gdzieś.
Czekaj, jadę opryskiwaczem.
Cicho, bo wpadam do rzeki. O, cicho, cicho, o, dobrze robisz, dobrze. Ła, zaraz. <laughs> Ale mnie utknę. A ze mnie debil jest. Ej, pchnij mocniej, to wpadnę do rzeki. Gdzie jest to kurwa kombajn, a nie? Ty czekaj, może się wypchnę.
Wypchnę.
Uwa, niemiecki traktor mi się zepsuł, zawiesił się znaczy. Ty, kurwa, patrz.
Ty, obczajasz to?
Trzeba zrobić screenshota, kurwa. BMW się trzyma drogi. Nie!
Ty, obczaj!
Ej, ale hardcore, patrz, że mogę wsiąść.
Wyjedź, wyjedź!
No, kurwa! Silnik nie pracuje, bo pod wodą.
<coughs> Wyjdź z niej.
Niemcu, pchnij mnie.
Niemcu?
Ty, tu jest rzeczka? Pa, jaka rzeczka? Biegnę do rzeczki.
Fonix?
No.
BM.
Utopić. Dobra, zrobisz mi nową. Ty, chodź, zrobiłem wyścigi po wodzie.
O nie.
O nie. Oni znikną ci z pola widzenia?
Fonix, mam dla ciebie traktor?
Daj go wodby, dawaj BMW.
Nie, ten czerwony.
Kurwa, ze skrajności w skrajność.
<laughs> Bierz go, zobaczysz, ile ciśnie.
No ile takie coś pociska? Wow, ale zawrotna prędkość. 200 km na godzinę.
Dobra.
Dajcie mi.
Wiesz co, dam ci kombajn i to chłopie.
Nie kombaj, daj BMW, żeby tylko się, żebym się nie zawiesił się.
Dam ci kombajn i masz jaki.
Jadę do szkoły.
User joined your channel.
Dobry.
Pochwalony.
O!
Gdzie?
O, o!
Kaziu. Co?
W Iławie byłem.
O!
Sorry, że się tak szybko rozłączyłem, ale musiałem iść.
Po co?
O, pa, ale...
I masz header.
To my idziemy do siebie.
A z przodem?
Co?
User was moved out of your channel.
Dobra.
User was moved out of your channel. User left your channel.
To się składa header nawet.
Cicho.
Cicho.
Cicho! O, balkolce! A kurwa.
Niemieckie. X ci.
Nie, zjem cię!
<laughs> Wciśnij X.
Takie to niemieckie wszystko, kurwa, teraz technologii. Jedziemy na miejsce utonięcia mojej bębki.
A wciśnij B.
Jaka pała!
<laughs>
A szerokie to jest? A to gówno to on. Patrz teraz, patrz, patrz. O ty kurwa.
Gdzie jest krzyż?
Tylko ja jestem taki hardkorowy, ja potrafię fruwać. Ej, ej, spierdalaj, spierdalaj, ej, powiedziałem, ej! Lekko możesz być obrysowany.
No. O kurde, stówę cisnę.
Ej, skombinuj mod na jakąś odrzutówkę. Słyszysz, skombinuj mod na coś odrzutowego.
Helikopter mam.
Dawaj! Robimy relację z Maćka na żywo.
Czekaj, czekaj. Stój! Maciek, stój! No i poszedł Maciek.
No czekaj nad rzyką. Ja jadę do ciebie.
Maciek poszedł.
Daram dam daram, daram dam daram, daram dam dam. Daram dam dam, dam, tupy dam daram. <laughs> Już żartowałem. Daram dam daram, daram dam dam. Maciek!
Ty, ale wystaje, patrz.
Ty patrz, w tekstury wlazę.
Nie.
Tędy jakbyś chodził.
Dobra. I przepraszam, osoby, które